Mgła wisi nisko nad dachami, jakby znała każdy mój plan. Zasłania przyszłość, pokazuje tylko to, co już znam. Bloki szepczą historie, których nie ma w książkach. Na tych ławkach uczysz się więcej niż w szkolnych wnioskach. Małe miasto, ciasne ulice, duże serca, twarde sny. Tu się nie marzy o willach, tylko o spokoju bez gry. Czasem widzę w oczach sąsiada tę samą tęsknotę co ja, za czymś więcej, za czymś dalej, ale coś zawsze nas tu trzyma. Nocą wszystko staje się ciche, jakby miasto nie chciało dychać. A mgła to nie tylko pogoda, to stan ducha, to trzeba przeżywać. W tym betonie krzyki dzieciaków mieszają się z ciszą dorosłych. Każdy niesie swój krzyż z betonu, kurzu i wspomnień nieproszonych. Mgła zasłania drogi, mówi zostań tu na dłużej. Pod blokami serca biją, nawet jeśli biją dłużej. Na Jurze wiatr śpiewa ballady, w skałach stara krew. Małe miasto, ciężki vibe, ale w nim rodzi się rap. Yeah. Mgła zasłania drogi, mówi zostań tu na dłużej. Pod blokami serca biją, nawet jeśli biją dłużej. Na Jurze wiatr śpiewa ballady, w skałach stara krew. Małe miasto, ciężki vibe, ale w nim rodzi się rap. Jura to więcej niż szlak, skały i zamki z folderów. To ziemia, gdzie przeszłość trzyma się kurczowo fundamentów. Zamek Mirów, Bobolice, strażnicy naszych legend. A pod nimi chłopaki z osiedla, co piszą wersy w zeszycie na weekend. Wśród dróg polnych i ciszy, gdzie echo się niesie daleko, rodzą się wersy tak surowe jak kamień, bez lukru i efektów. Tu nauczyli mnie milczeć, kiedy trzeba i mówić, gdy boli. A rap to dla mnie jedyna forma, w której można się wyleczyć z roli. Każdy klatki tu zna na pamięć, schody skrzypią jak dawniej, ale to właśnie w tej przestrzeni uczysz się, co to naprawdę przetrwanie. Nie ma tu złota, na ulicach są za to spojrzenia szczere. I choć mgła zakrywa horyzont, to tu wiem, kim naprawdę jestem. Mgła zasłania drogi, mówi zostań tu na dłużej. Pod blokami serca biją, nawet jeśli biją dłużej. Na Jurze wiatr śpiewa ballady, w skałach stara krew. Małe miasto, ciężki vibe, ale w nim rodzi się rap. Mgła zasłania drogi, mówi zostań tu na dłużej. Pod blokami serca biją, nawet jeśli biją dłużej. Na Jurze wiatr śpiewa ballady, w skałach stara krew. Małe miasto, ciężki vibe, ale w nim rodzi się rap.
W oczach starszych widzę zmęczenie, w oczach młodych głód zmian, ale wszyscy dzielą ten sam kod. Tu jesteś, to walcz i trwaj. Niektórzy uciekli do miasta, my zostaliśmy z dumą, bo to miejsce, choć niełatwe, daje duszy prawdziwą strukturę. Mgła rano wdziera się w okna, jakby chciała przypomnieć, nie zapomnij skąd jesteś, nawet gdy złapiesz wiatr na froncie. A ja idę tym chodnikiem, co zna moje Air Maxy. Myśli ciężkie jak ten beton, ale każdy wers to mój arsenał. Pod balkonami wisi pranie, na nim życie codzienne. W tych drobnych detalach ukryte są wersy bezcenne. I choć czasem duszno od wspomnień, I tego, co było. To wiem, że ten vibe mgła, bloki i Jura mnie stworzyło. Mgła zasłania drogi, mówi: zostań tu na dłużej. Pod blokami serca biją, nawet jeśli biją dłużej. Na Jurze wiatr śpiewa ballady, w skałach stara krew. Małe miasto, ciężki vibe, ale w nim rodzi się rap jak mgła zasłania drogi, mówi: zostań tu na dłużej. Pod blokami serca biją, nawet jeśli biją dłużej. Na Jurze wiatr śpiewa ballady, w skałach stara krew. Małe miasto, ciężki vibe, ale w nim rodzi się rap jak tlen.